Mecz finałowy. Motor czerwone koszulki kontra SMS Łódź. No proszę, już śliska piłka. Kłopoty bramkarza. I motor. Zażegnał niebezpieczeństwo obrońca z Łodzi. Ponownie motor.
Noga! Przód! Dwójka przód, gaz!
Motor do
Gaz, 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 gaz! Dawaj Marcel!
strata piłki. SMS Łódź. Teraz szansa przed piłkarzami z Łodzi. Jak na razie bez bramek, ale to dopiero pierwsze sekundy, pierwsze fragmenty tego meczu finałowego.
Jedziesz, Matioli, jedziesz! A!
Już wiadomo, że te zespoły zobaczymy w wielkim finale. Do finału naszego turnieju awansowały po trzy najlepsze zespoły. Czyli finaliści w tym finale wielkim już są. Ale to jest taka walka o prestiż. Zarówno SMS Łódź, jak i Motor Lublin chcą wygrać turniej eliminacyjny w Warszawie.
Graj Leonardo jest! Leo, odwróć się do gry!
Czekamy na gola, czekamy na bramkę.
Kur...
Motor. Jest okazja, ale nie ma gola.
Graj, noga, przód, Marcel, rusz!
I pewnie przytulił piłkę bramkarz SMS-u.
Noga!
Teraz daleko wyekspediował futbolówkę. Połowa boiska.
Jedziesz, Szymek!
SMS.
No, tu do gry ty się odwróć, nie tam patrzy!
I motor od własnej bramki. I motor. Adamiec.
Noga! Noga!
Znowu na posterunku bramkarz SMS-u.
Kuba, kopnij mocniej!
Motor atakuje. Motor walczy.
Dawaj, Marcel!
Próbują grać piłką. Teraz z poświęceniem.
Wracaj, wracaj, Szymon, pomóż!
U.
I uderzenie na bramkę to mogło zaskoczyć. Wyciągnął się jak struna bramkarz SMS-u, ale ta piłka potrzebowała nad poprzeczką jego świątyni.
Graj z Leonardo!
I teraz słyszę, trener motoru podpowiada, daleko nie rzuci. No, zobaczmy, gdzie rzuci.
Bliżej środka! Leo!
No, rzucił dość daleko.
Dawaj, dawaj, dawaj!
Połowa boiska.
Tak.
No to my zaraz zaczynamy wielki finał 11-latków, to kategoria do 11 lat.
Gramy, Szymek! Kurde, nie grasz!
Gwardia Warszawa, SMS Łódź. Natomiast mecz o trzecie miejsce już się rozpoczyna za chwilę. SP109 i Widoczek 2002.
Nie w tył!
Ciągle czekamy na pierwszą bramkę w tym meczu finałowym Motor Lublin SMS. Łódź.
Dawaj, dawaj mały, dawaj mały!
Bo jest!
Ciągle nie ma tej pierwszej bramki. Ale są emocje, są nerwy.
Graj, graj!
Potrzebujemy sędziego na boisku C.
Druga! Druga, kurde! Gol! Jest! Viva! Viva SMS! Viva!
Ale
Viva!
Viva SMS!
Gramy, Marcel bliżej! Bliżej!
1 do 0.
Stańcie do muru! Marcel, odkryjcie się, Mati, walą drugi raz!
A motor trochę na oślep.
Rajs Leonardo!
Szybko lot.
Prowadzenie SMS-u 1 do 0.
Że SMS Łódź, zapraszamy na boisko C.
Kuba, to jest trzy dni czekania, szybciej to zróbmy!
SMS Łódź. Gwardia już na was czeka, także chodźcie na boisko C. Na boisku C rozpoczynamy mecz o trzecie miejsce.
Krycie, Marcel, tutaj z tyłu masz krycie! Tu masz krycie!
Bastek, grzej się, chłopaki, grzejemy się!
Grzejemy się.
Grzejemy się, Bastek!
Został!
Grzej się, Bastek, grzej!
Idziesz, idziesz! Czas!
Spokój, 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 spokój!
Puść to, puść, puść! Grzej się, grzej!
Graj z nim, graj z nim od razu!
Ciągle 1 do 0. SMS Łódź prowadzi z motorem Lublin. Motor!
No, szybciej piło!
I na posterunku bramkarz SMS. A gdzie są kibice z Łodzi? Niech chłopcy usłyszą wasz doping. Ważny moment. Ważny moment w tym meczu.
La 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 la.
Matek!
E, Pana Leszka, opieka medyczna, żeby przyszedł do nas na boisko C.
Do niego, do niego, nie dajcie mu się odwrócić! Do niego!
I ciągle tylko jedna bramka w tym meczu finałowym rozgrywanym na boisku A.
Dobrze!
Wracaj, Szymek!
Tak jest, jedź, jedź!
Pan Leszek Wielewski, bardzo prosimy, żeby przyszedł do nas, opieka medyczna.
Do przodu!
Mocno! Nie taka kur...
Kuba, krzyczy mocna piłka! Nie wymyślajcie nic!
Przemek, Bastek! Tam.
W którą stronę? Do muru! Krycie! Zaparta żyj! Na linii tej bramkowej! Dwóch do muru tylko!
Wybiegamy!
Kurde.
Jest gol, gol dla Motoru! Jest jeden do jednego.
Gramy!
Jest remis.
Bastek, ruszaj się, Przemek.
Gramy, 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 nie dyskutować!
Gramy, gramy!
Mamy remis jeden do jednego.
Gol. Jezu.
Przemek. Seba. Seba.
Remis jeden do jednego. W meczu Motor Lublin SMS Łódź.
Na okrycie! Leonardo!
No i kto wie, być może takim wynikiem zakończy się ten mecz finałowy. Na posterunku bramkarz Motoru.
Cofnij, cofnij, cofnij!
Teraz daleko wyekspediował piłkę.
Dawaj, dawaj, Szymon! Jeszcze raz!
W meczu miejsce 0 do 0. Ja przypominam, SP 109 e, walczy z Widoczkiem 2002.
I Motor przed szansą.
No i rozpoczęliśmy finał 11-latków. SMS Łódź i Gwardia Warszawa.
Motor!
No w środek sam.
Bastek, ruszaj się, ruszaj.
Gramy, gramy, ale tu nie jest.
Wchodzisz na pełen...
Kuba na środku bramki, stój nie przy słupku!
Jezu!
Motor! Nie zakończyli tej akcji
Jedź!
Szymek do przodu!
celem strzałem. I zrywa się teraz SMS Łódź. Przerwana akcja SMS-u.
Eee, panie sędzio!
Szymon, weź! Z uderzeniem na bramkę, z uderzeniem, ten bramkarz jest ma. Uderzenie! Na bramkę!
Szymek, wiesz, konkretnie.
Całej siły!
Okno, okno!
Dobra.
Zostaw Leo, zostaw Leo!
Cofamy! Cofamy się, SMS! Bastek!
Ciągle 1-1.
Matek, wróć!
Na boisku A. Czerwone koszulki Motor Lublin. Granatowe stroje SMS Łódź. To jest mecz finałowy.
W środek, Szymek, w środek leć!
Poczekaj, poczekaj, Leonardo.
Mati Peda do środka pomocy! Mati Peda do środka pomocy! Maryniaczek prawy atak! Bastek lewy atak!
Bastek lewy atak, Maryniak prawy!
Ronaldo kryj! Graj z Leo! Leo, gra szybko!
Szybciej, Kuba!
Linia, linia, mocna piła!
Idziesz, idziesz, linia!
No i przestanie 0 do 0. W meczu o trzecie miejsce mamy rzut karny.
Tak, dawaj, dawaj jeszcze!
SP109, Widoczek 2002. No i SMS przed szansą.
Kurde.
Widoczek, widoczek.
Motor strzela, ale bramkarz SMS-u Łódź.
Przestrzelony ten karny, także 0 do 0. Nadal taki wynik w meczu finałowym również bez bramek.
Maryniak! Martek, zejdź! Mati atak! Mati Peda atak! Zejdź tam!
Idź tam!
Po atak Peda! Atak Peda!
Idź, Mateusz!
A coś nas nie za dużo?
Pole karne! Pole karne!
Jezu! Róg!
W ataku, Szymek do tyłu, do tyłu, bo ci przerzuci znowu!
Do tyłu jeszcze!
Ciągle czekamy na rozstrzygnięcie
Goń go, Szymek, goń go!
w finale Motor Lublin SMS Łódź.
Noga, noga, mocno, mocno!
Ciągle remis 1 do 1. Coraz bliżej koniec tego spotkania. Ostatnie fragmenty.
Pierwsza, pierwsza! Faul jest!
Jedziesz!
Motor! To jest ta szansa!
Dawaj, dawaj, Szymek!
Przerwana akcja.
Druga strona, druga strona od razu! Dobrze, graj, graj!
Graj szybko! Szymona! Do środka!
Rusz, mocna piła!
Mocna piła!
Wiele wskazuje na to, że skończy się rzutami karnymi.
Jeszcze raz, popraw! Brawo!
I teraz błąd motoru! Gol!
Jezu!
Nie, nie ma bramki!
Szymon, dawaj!
Zagapili się piłkarze motoru.
Pole karne!
Dawaj, szybko!
Jeszcze SMS Łódź.
Róg!
Weź furman!
Jeszcze powtórka wznowienia. Bramkarz motoru tym razem odbił przed siebie. Zakończyło się szczęśliwie. Koniec meczu, będziemy mieli rzuty karne, czyli wielkie emocje gwarantowane.